Dobra, uśmiech.
I don't like the way you talk to me, saying you can talk to me however you like. I know that ain't right. I don't like the way you talk to me, saying you can talk to me however you like. I know that ain't right. I don't like the way you talk to me, talk.
Siema, siema, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj wracam właśnie do domu ze szkoły. Mam do domu gdzieś ponad 30 km. Dużym plusem dojazdu do szkoły motocyklem jest to, że po prostu sami wybieramy sobie, kiedy chcemy wracać, o której godzinie. Nie musimy się dopasowywać do jakichś rozkładów autobusów ani nic. Kolejnym powodem takim, dlaczego wolę dojeżdżać do szkoły na moto, jest po prostu krótszy czas dojazdu. No. Te 30 km pokonuję najczęściej w jakieś 40 minut. Nie muszę stać w korkach w mieście, ponieważ mam dość zgrabny motocykl, mogę się przeciskać. A szkołę mam tak gdzieś w środku miasta. Dzisiaj na przykład wyjechałem sobie o 8:58, a w szkole byłem 9:35. Także 37 minut mi to zajęło. A tak w ogóle to mocowanie od kamerki musiałem nieco przerobić, ponieważ stare mi się złamało. Dobra, wyprzedzamy tira. Miałem już za nim jechać, ale mi się odechciało. O kurde, jeszcze jednego będę miał. Też jak jeżdżę do szkoły, to mam do wyboru dwie takie trasy. Tu jest taka ładniejsza, równiejsza. A z rana zawsze jadę tamtą krótszą. Dziurawą. I w ogóle taką zrytą. O, i tutaj mam właśnie po drodze fotoradar, zaraz cykniemy sobie fotę.
Dobra, uśmiech. No i ciśniemy dalej, co? W ogóle ostatnio pogoda nie jest taka przyjazna temu, żeby dojeżdżać do szkoły na moto. Mimo że powrót jest zawsze taki okej, taki fajny, dzisiaj jest nawet słońce. Z rana po prostu tak pizga, <laughs> że tak powiem. 12 stopni, 10 stopni. W sumie z początku to tak dojeżdżałem zawsze. Z rana było 4 stopnie, ja i tak sobie jechałem do szkoły. W ogóle też się rozglądam za nową kamerką. Zastanawiam się nad kamerą Xiaomi Mijia 4K, czy tam Xiaomi. Nie wiem, bo to ma różne nazwy. Jak patrzę tak na filmy, to dość ładnie nagrywa. Jednak obawiam się o kąt widzenia w niej. W danych technicznych jest to 145 stopni. Moja aktualna kamera to eken H9R i w danych technicznych ma niby te 170 stopni kąt widzenia. A jednak jak tak patrzę, to inne kamery, które też mają kąt widzenia właśnie ten 170 stopni, jednak nagrywają to jakby trochę szerzej niż ta moja. No i tak właśnie wygląda codzienność u mnie. Do domu chyba jeszcze mi zostało gdzieś z 15 kilometrów. Nie wiem, może mniej, może z 12. A tutaj w ogóle nie wiem, co się dzieje, co tu będzie. Czemu tu jest jakaś budowa? Au! Dobra. Tutaj wahadło. Jadymy? Nie, oni dopiero jadą. Chyba. No ile można stać, halo?
Dopiero teraz jadą? Dziwne. Chyba jednak zacznę tamtą rozwaloną trasą jeździć, bo jeśli tak tutaj codziennie będzie się czekało 10 minut, no to wolę poczekać, aż tu zrobią tą drogę. Też ciekawe jak prędko. Ciekawe co tutaj w ogóle będzie, nie? No nie wiem. O, jedziemy. Kurde. O, co tu się wylało? Dobra, już mi niewiele drogi zostało do domu. Także ja już się z wami powoli żegnam. Zachęcam do lajkowania, komentowania i oczywiście subskrybowania mojego kanału. Zapraszam również na Discorda. Niedługo jeszcze założę prawdopodobnie grupę na Facebooku. Dobra, także no żegnam się z wami. Do zobaczyska w kolejnych filmach. No i na razie. Elo.
Die line with the boom pow. Every week now I switch to a new style. Two 12s in the back just blew out. Everything I do end up in the news now. Yeah, lead a club with a few now. Just some Hollywood girls and they do chow. I'm drunk in the mood now. 2 a.m. What you wanna do now? Hmm? What you wanna do now? Little baby, pass.